Moi kochani, kolejny raz będziemy kolędować, kolędować misyjnie. Przede wszystkim chciałabym Wam podziękować za poprzedni rok kolędowania. Jak pamiętacie, kolędowaliśmy dla dzieci Azji Środkowej, dla tych najbardziej potrzebujących w Uzbekistanie, Kirgistanie i Kazachstanie. Zostały nam przydzielone projekty z tych krajów. Sekretariat Generalny Papieskich Dzieł Misyjnych przydzielił nam do zrealizowania projekty, które pomogły siostrze Renacie i jej dzieciakom w Uzbekistanie w Świetlicy, księdzu Arturowi w Kazachstanie i jego dzieciakom z parafialnego domu dziecka, który prowadzi. Pomogły również w ośrodku rehabilitacji w Kirgistanie prowadzonym przez ojców jezuitów. Mam nadzieję, że wszystkie te osoby pamiętacie z ubiegłego roku. Widzieliśmy ich na zdjęciach, widzieliśmy ich na filmikach. Zresztą zajrzyjcie na dysk do tegorocznych materiałów kolędników. Jest tam podziękowanie prosto z Taszkentu od dzieciaków ze świetlicy i od siostry Renaty. W tym roku patrzymy w kierunku Oceanii, a dokładnie w kierunku Papui Nowej Gwinei. To niezwykle ciekawy kraj. To kraj, w którym mówi się w ponad ośmiuset językach. To kraj, gdzie największą wartością jest świnia. Kto ma więcej świń, tym jest bogatszy. Dzięki świniom rozwiązuje się konflikty wojenne i zawiera się umowy pokojowe. Papua Nowa Gwinea to kraj niezwykle kolorowy, wciąż jeszcze rolniczy. Dzieciaki niestety nie mają tam łatwego życia. Głównie z tego względu, że nie mają dostępu do edukacji. Wyobraźcie sobie, że w Papui jedynie sześćdziesiąt cztery procent ludzi potrafi pisać i czytać. Szkół jest bardzo mało, są na bardzo niskim poziomie. Bardzo niski jest niestety poziom wykształcenia nauczycieli. Chcemy tym dzieciom pomóc. Chcemy, aby mogły rozwijać się, wzrastać, nauczyć pisać, czytać, mogły osiągnąć coś dobrego w życiu.
Obejrzyjcie tych naszych radosnych, wspaniałych, ukochanych Papuasów na zdjęciach, na filmikach. Można do nich dotrzeć przez te linki, które Wam prezentujemy w naszych materiałach. I uwaga, ciekawa pamiątka tegorocznego kolędowania. Bilum, czyli torba na wszystko. Jeśli chcecie dowiedzieć się więcej, co to takiego bilum, zapraszamy do Świata Misyjnego, do szóstego numeru tego roku. Zapraszamy do wszelkich pomocy, które dla Was mamy. Wreszcie zapraszamy do kalendarza adwentowego. Kolędnicy dwa tysiące dwadzieścia dwa dwa tysiące dwadzieścia trzy dzieciom w Papui Nowej Gwinei.